Ostatni etap kończący układanie kostka Rubika. Więc wszystko mamy. Mamy jeden na swoim miejscu narożnik. Skupiamy się na trzech pozostałych narożnikach, które będą układane w sposób prawidłowy, czyli będą gdzieś tam obracane tak jak trzeba. Robimy to tak. Trzymamy prawidłowy z lewej strony, mając biały u góry, czyli tym przodem do siebie. I robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Powrót z drugą stroną. Raz, to samo. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Do góry. Co mamy? Ano nic nie mamy, czyli powtarzamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Co się stało? Dwa się ułożyły. Dwa są już ułożone prawidłowo. Zostały nam te dwa. Te dwa nieprawidłowe trzymamy po prawej stronie. I znowu lecimy ten sam algorytm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dół. Dostawia się biały, sześć, siedem, osiem i symetrycznie drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Dalej nic, do skutku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Voila. No i mamy kostkę ułożoną. Niestety pewne ruchy wymagają powtórzeń, ale trzeba wiedzieć, na jakim etapie stanęliśmy. Warto po, po tak ciężkich trudach, gratuluję, jeśli się udało komukolwiek z tych filmików dotrzeć do tego etapu, warto sobie te ostatnie ruchy ćwiczyć właśnie te poszczególnymi algorytmami. Zobaczymy, co się będzie psuło, mając prawidłowo ułożoną kostkę. Na przykład zobaczymy zamianę tych trzech. No jednym z algorytmów, na przykład robimy go sobie, któryś z tych algorytmów, robimy sobie ten.
I zobaczymy, co się dzieje. Trzy nam się zamieniły, reszta się nie zepsuła. Widzicie, to są takie ćwiczenia na, na to, żeby sobie poprawić zmysł trójwymiarowości, zmysł przestrzenny. No, można sobie ćwiczyć. Żeby wiedzieć, na jakim etapie co się popsuło, musimy wiedzieć, co robimy. Nie możemy przeskoczyć któregoś algorytmu, nie możemy zmienić etapu. Wszystko musimy robić stopniowo. Kolor, środki, rogi, zamiany, te litery T, potem krzyż, kolory, narożniki, no i odwracanie ich. Dzięki za uwagę, pozdrawiam. Hej.